Wicepremier i minister obrony narodowej, lider P S L Władysław Kosiniak-Kamysz spotkał się z prezesem Philip Morris International Jackiem Olczakiem. Olczak jest znaną postacią w tym biznesie, rzeczywiście zaszedł niezwykle daleko, no bo jest szefem całego światowego Philip Morrisa, naprawdę potężnego koncernu. I w, to spotkanie, tak się składa, odbyło się akurat wtedy, kiedy rząd rozpoczął pracę nad ustawą antynikotynową. To jest taka ustawa, która ma za zadanie wdrożyć dyrektywę unijną, ponieważ Unia Europejska stara się ograniczać skutki palenia papierosów. I tak jak zapewne wiecie, najpierw zakazano sprzedaży <coughs> zwykłych mentolowych papierosów, natomiast tych aromatycznych papierosów, to znaczy podgrzewaczy tytoniu, e-papierosów, tak zwanych nowatorskich wyrobów tytoniowych, nie zakazano tych aromatycznych. No i teraz ta nowa dyrektywa unijna właśnie ten zakaz wprowadza. Nie może być aromatów także przy tych podgrzewaczach tytoniu. Oczywiście to jest bardzo niekorzystne dla koncernów tytoniowych. Generalnie to, co ogłasza nieustająco Światowa Organizacja Zdrowia, a za nią też Unia Europejska, bo Unia tak naprawdę idzie jakby tropem W H O, no to oczywiście jest zagrożenie dla interesów koncernów tytoniowych, chociaż już od dawna wiadomo, że będą musiały się zwijać, dlatego że jest bardzo duży nacisk opinii publicznej, aby jednak ten dostęp do szkodliwych produktów ograniczać. Sprawa tej ustawy i tej dyrektywy oczywiście nie jest prosta. I trzeba tutaj przedstawić bardzo liczne argumenty związane z tą ustawą. Po pierwsze, dla Polski jest to o tyle trudne, że mamy dość potężny sektor tytoniowy, plantatorów tytoniu. Są oni dostarczycielami pieniędzy do budżetu i to całkiem niezłych, są eksporterami. I oczywiście będą musieli zapewne trochę swoje biznesy redukować ze względu na to, że jeżeli będą wchodzić w życie kolejne dyrektywy ograniczające palenie papierosów, no to wiadomo, że dla nich nie będzie to dobra wiadomość. P S L oczywiście się identyfikuje z tą branżą. Ta branża bardzo liczy na ludowców, że będą oni powstrzymywać przepisy, które nie będą dla nich korzystne.
Druga sprawa polega na tym, że Unia Europejska co prawda przyjęła tę dyrektywę, ale została ona zaskarżona do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, no i sprawa ciągle trwa. I e, argument ludowców, którzy chcą opóźnić wejście tej ustawy w życie, opóźnić wdrożenie tej dyrektywy, jest taki, że należy poczekać, aż T S U E ostatecznie się w tej sprawie wypowie. Także sprawa rzeczywiście jest złożona. Kolejny punkt. Każdy koncern, każda firma ma prawo zabiegać o swoje interesy u urzędników. Ma prawo prezentować swoje postulaty i zabiegać o to, żeby przepisy jej sprzyjały. Problem tylko polega na tym, że lobbying musi być jawny i musi być przejrzysty i muszą wybrzmieć wszystkie argumenty za i przeciw. Tu oczywiście fundamentalnym argumentem jest zdrowie Polaków, jest ograniczanie takich produktów, które szczególnie dla młodzieży, bo niestety młodzi ludzie sięgają po te aromatyczne papierosy nowatorskie, nazwijmy to w ten sposób. No i oczywiście przecież efektem tego są liczne choroby, jak wiemy, a następnie obciążenie służby zdrowia, na którą łożą nie tylko palacze, ale także ci, którzy nie palą. I to jest olbrzymi problem społeczny, zdrowotny, ale także gospodarczy i trzeba szukać wyjścia z tego, z tej sytuacji. Natomiast kluczowe w tej historii jest to, aby właśnie wszystkie argumenty wybrzmiały, były przedstawione publicznie i aby rząd i posłowie byli w tej sprawie bezstronnymi arbitrami, którzy podejmują decyzje w interesie publicznym, a nie w interesie określonego lobby, choć oczywiście powinni brać pod uwagę wszystkie kwestie związane z, ze zmianą przepisów. Natomiast pierwszy jest interes publiczny. I teraz problem polega na tym, że my o tym spotkaniu Kosiniaka-Kamysza z prezesem Philip Morrisa byśmy się w zasadzie nie dowiedzieli, gdyby nie Wirtualna Polska i jej dość taki znaczący artykuł na ten temat. Bo informacja na temat tego spotkania była rzeczywiście dosyć ukryta. Jak widać, nikt specjalnie tą aktywnością pana wicepremiera Kosiniaka-Kamysza nie chciał się chwalić. I to budzi wątpliwości, dlatego że właśnie lobbing musi być jawny, musi być przejrzysty i jeżeli do takiego spotkania dochodzi, to warto, aby opinia publiczna o nim wiedziała.
Posłuchałam rozmowy Konrada Piaseckiego w T V N dwadzieścia cztery z wicepremierem Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, który mówił, że to spotkanie dotyczyło przede wszystkim inwestycji koncernu w Polsce, że to jest bardzo ważne dla polskiej gospodarki, żeby takie inwestycje były. Ja oczywiście tego nie neguję, ale jednocześnie wiem, że lobbing koncernów tytoniowych jest bardzo ekspansywny, a wszystkie zalecenia W H O i mm, dyrektywy Unii Europejskiej prowadzą do ograniczenia zysków tych koncernów, dlatego w ich interesie jest opóźnianie wejścia w życie chociażby tej dyrektywy dotyczącej aromatycznych papierosów, nie tych tradycyjnych, ale właśnie czy też podgrzewaczy tytoniów, nowatorskich produktów papierosowych. Więc jest raczej jasne, że te koncerny będą robić wszystko, aby opóźnić wejście w życie tej dyrektywy. No i właśnie to jest postulat P S L-owskich, P S L-owskich resortów. Budzi to mój niepokój, dlatego że nie wiem tak naprawdę, czym kieruje się wicepremier Kosiniak-Kamysz, skoro nie chciał jakoś specjalnie zdradzić, jakie jeszcze inne tematy pojawiały się w czasie tego spotkania. I rozumiem, że być może tutaj P S L-owi chodzi przede wszystkim o dobre relacje z tym lobby plantatorskim, bo w końcu to, to jest zapewne spory segment, który może być po prostu elektoratem P S L-u. No ale takie spotkania, jeżeli nie są odpowiednio nagłośnione i przedstawione, mogą budzić wątpliwości. I przede wszystkim uważam, że wszystkie argumenty za i przeciw opóźnianiu wejściu tej dyrektywy powinny wybrzmieć publicznie i nie powinno się to ograniczać do takich zamkniętych gabinetowych spotkań wicepremiera z prezesem potężnego koncernu. Chcielibyśmy wiedzieć, co na takim spotkaniu się działo. I oczywiście wiadomo, że koncerny lobbingowe, koncerny tytoniowe wydają sporo pieniędzy na lobbying. Wiemy o tym dokładnie, obserwowaliśmy tę ofensywę, przy czym tam mieliśmy do czynienia trochę z taką wojną tytoniową między poszczególnymi graczami, ale obserwowaliśmy ten potężny lobbying w poprzedniej kadencji, gdy rząd PiS zmieniał ustawę o akcyzie. I tam pojawiły się właśnie w czasie pracy nad tą ustawą tajemnicze poprawki.
No właśnie, i nagle się okazywało, że ta czy inna poprawka no, wyjątkowo dobrze koreluje z interesami poszczególnych koncernów tytoniowych, ponieważ one miały tam, nazwijmy to, trochę sprzeczne ze sobą interesy, więc, więc trochę walczyły ze sobą. No i y, okazało się potem, że bardzo trudno dojść, kto tak naprawdę te poprawki zgłaszał. Ja tutaj muszę oddać sprawiedliwość rządowi Prawa i Sprawiedliwości, że y, był dosyć asertywny i y, odporny na te działania niektórych posłów, ale jeden przypadek wydaje mi się niezwykle ciekawy, dlatego trzeba będzie bardzo dokładnie obserwować pracę nad tą ustawą y, antynikotynową. Jeden przy-, przypadek wydaje mi się niezwykle ciekawy, a mianowicie jeden z posłów PiS, Włodzimierz Tomaszewski, zgłosił poprawkę, która była tak zupełnie przypadkiem zbieżna z interesami jednego, z jednego z koncernów. I zapytałam go, co się, co się tak naprawdę wydarzyło, dlaczego akurat się upierał przy tym, żeby taką poprawkę zgłaszać. I po jakimś czasie poseł przyznał, że sytuacja wystąp- wyglądała następująco. Poseł Tomaszewski był członkiem koła Republikanów. Czołowym, jednym z czołowych polityków Republikanów był Jacek Żalek, przyjaciel Przemysława Wiplera. I tak się złożyło, że Tomaszewski zgłosił tę poprawkę od tak dokładnie zbieżną z interesami jednego z koncernów, dlatego że poprosił go o to Jacek Żalek. Jacek Żalek powiedział posłowi Tomaszewskiemu, że to jest autopoprawka rządowa, że to rząd prosił, żeby właśnie na posiedzeniu komisji taką poprawkę zgłosić i Tomaszewski to zrobił. Następnie zresztą, żeby była jasność, kiedy doszło do głosowania na sali plenarnej, to <laughs> Tomaszewski głosował przeciwko swojej poprawce. Dlaczego? Ano dlatego, że dzisiaj twierdzi, iż Żalek go oszukał. Po prostu powiedział mu, że to jest poprawka rządowa, a tak naprawdę to nie była poprawka rządowa, tylko poprawka Żalka. A skąd Żalek ją wziął? Otóż Jacek Żalek jest bardzo zaprzyjaźniony z Przemysławem Wiplerem, obecnie posłem Konfederacji, a wcześniej y, współwłaścicielem firmy lobbingowej. I y, jak się popatrzy na aktywność y, Przemysława Wiplera, to mniej więcej można zidentyfikować, jakich ma klientów. On sam nie chciał ich zdradzać, dlatego że uważa, że go, znaczy tłumaczy, że, że wiąże go y, pewna zasada poufności. No i właśnie Przemysław Wipler jest bardzo zaprzyjaźniony z Jackiem Żalkiem, a tak się składa, że otrzymałam informację swego czasu, że doszło do innego bardzo ciekawego spotkania, a mianowicie w siedzibie firmy Przemysława Wiplera jeszcze przed wyborami spotkali się właśnie Przemysław Wipler, niektórzy posłowie Konfederacji oraz bardzo taki uznany, znany i wysoko postawiony menedżer British American Tobacco. I też wysłałam pytania do wszystkich stron tego spotkania, czego ono dotyczyło, dlaczego akurat się odbyło w czasie kampanii wyborczej, czy ma związek z tym, że właśnie idzie ta ofensywa W H O i Unii Europejskiej, jeśli chodzi o ograniczanie wyboru dostępu do produktów tytoniowych, ale nie dostałam na to odpowiedzi. Te wszystkie opowieści skłaniają mnie do <laughs> swego rodzaju apelu też do samej siebie, że musimy dość dokładnie śledzić, jak będzie wyglądała praca nad tą ustawą antytytoniową, zarówno w rządzie, jak i później w parlamencie, w komisjach sejmowych. Bo rzeczywiście gra idzie o bardzo duże interesy. Ja nie chcę w tej chwili przesądzać, które rozwiązanie byłoby najlepsze. Wiem, że tu są sprzeczne interesy, że to nie jest wszystko takie proste i też dobrze by było, aby ostatecznie Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej rozstrzygnął jednak, czy ta skarga na tę dyrektywę jest zasadna, czy nie, żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy. Oczywiście zwolennicy koncernów tytoniowych straszą, że jeżeli T S U E orzeknie, że jednak Komisja Europejska nie miała prawa wprowadzać takiej dyrektywy, no a my ją wprowadzimy, no to wtedy koncerny tytoniowe i wszyscy ci, którzy na tym stracili, na przykład plantatorzy tytoniowi, będą chcieli odszkodowania od państwa. Nie wydaje mi się to możliwe. Z tego prostego powodu, że państwo może wprowadzać pewne przepisy ograniczające dostęp do produktów niezdrowych. No i nie, nie, nie chodzi o to nawet, żeby była jakaś dyrektywa unijna, bo państwo może zrobić to y, samodzielnie i bez dyrektywy. No i nie widzę powodu, dlaczego y, później ktoś miałby wypłacać jakieś odszkodowania. Po prostu trzeba wprowadzić odpowiedni okres przejściowy, żeby dana branża była w stanie się dostosować do nowych reguł. Także lobbing przejrzysty. Spotkania wicepremierów, premierów z prezesami potężnych koncernów, jakiekolwiek by one nie były, powinny być jawne, ogłoszone, tak abyśmy wszyscy mogli dostrzec te informacje. Bo mam nieodparte wrażenie, że gdyby nie Wirtualna Polska, to o tym spotkaniu wicepremiera Kosiniaka-Kamysza z prezesem Olczakiem po prostu byśmy się nie dowiedzieli.